W poprzednią niedzielę Jagodzie nie udało się odnaleźć czołgu, ale był to i tak bardzo udany wypad. Teraz są nowe namiary i nowa jest też miejscówka. Las Baraniok, start godzina siódma trzydzieści, w cenie grill oraz możliwość bezpłatnego wypożyczenia sprzętu dla osób nieposiadających detektora. Dodatkowo będzie też można przetestować nowy detektor NOKTA Makro The Legend. W ten poranek ważna misja. Musimy upolować kuriera z D P D, który ma całą dostawę naszą Legenda. Gdzieś tu powinien być młody. Może na dwa auta się zabierzemy. Jest taka szansa. A teraz wózeczki. Udane zakupy. <laughs>
Mamy zakupy.
No i jedziemy robić wysyłki. No i odpakujemy sobie pierwszy egzemplarz.
No, opakowanie jak w Amfibio.
Młody niech otworzy, bo ja zepsuję.
Amfibio jak, czy jak w Simplexie się będzie. O, tak jak w Simplexie.
Nie, inaczej.
Ty.
To jest wersja podstawowa. Ładne to.
Tu są słuchaweczki.
Takie etui jak kiedyś na aparaty fotograficzne. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
Piękna rzecz. O, nie ma cewki.
Uuu.
Wyłącz.
Koniec zabawy. To jest sto dwadzieścia osiem, nie?
dwadzieścia osiem, jedenaście D D. Dobra.
Także dwie sztuki Legenda skręcimy, żeby było na Ogrodzieniec i na Las Baraniok. Czyli takie pierwsze praktyczne testy. Cały dzień zleciał bardzo szybko, także już dziewiętnasta kończę ten króciutki film. Co ja chciałem jeszcze powiedzieć, no Kuba, smutny Kuba też jest zainteresowany, żeby sobie potestować Deusa dwa i Legenda, być może w środowisku wodnym. To musimy skombinować piankę, będę się zgadywać z nim. Odyn też już będzie opuszczał Włochy, bo ma dużo innych pomysłów, ale nie będzie to zbyt szybko, bo oczywiście Volkswagen znowu pokazał pazura. Nie wiem, czy to w ogóle nawet nagrywał, bo już ma dosyć chyba tego e, dziadka. Także tu czeka na pewno porządny serwis auta, bo potem ma takie plany, że byłoby fatalnie, gdyby znowu tam się działy jakieś dziwne rzeczy. No i cóż, życzę Wam udanego wieczoru. Trzymajcie się. Cześć!